G K S Katowice podejmuje drużynę G K S-u Tychy. Skład drużyny gości na dzisiejsze spotkanie G K S Tychy. G K S Katowice dzisiaj w następującym składzie na ławkach rezerwowych. Wyglądali jak pierwsze formacje obu zespołów, a naprzeciwko siebie Grzegorz Pasiut i Michael Cichy. Pierwszy z ataku Patryk Wronka, tymczasem już w tercji G K S-u Tychy. Pierwszy strzał broni Raszka, niepewnie gdzieś ten uwolnienia, bo trącił krążek tam któregoś z zawodników. Witecki dobrze do środka, Żołdakow broni Marej. jedenaście sezonów w tej, jak niektórzy mówią, drugiej najlepszej lidze świata. Gol! Patryk Wronka, ja tu gadam Państwu o defensorze G K S-u Tychy, a tymczasem wypad Katowiczan do tercji obronnej G K S-u Tychy. Patryk Wronka ze środka pokonuje Andrzeja Raszkę, otwiera wynik tego spotkania. I krążka w odpowiedzi ruszają Tyszanie. Cichy, Cichy, Szczechura do środka, Szczechura! Broni Marej. Nieskutecznie Krężołek i Raszka po raz kolejny zatruje odbity krążek do nie, na niebieską Biro, wprost w rękawice przez moment, ale wreszcie Cichy w tercji G K S-u Katowice strzela Cichy, niesygnalizowany strzał z Prokurat, Prokurat. Dobrze do Krężołka, Krężołek sporo miejsca i gol! dwa do zera! Jakub Prokurat obsłużył Patryka Krężołka. Ten miał przed sobą tylko Andrzeja Raszkę i po raz drugi Katowiczanie pakują krążek do bramki G K S-u Tychy. Pozostawiony zupełnie bez opieki Patryk Krężołek. Jeziorskiego, Jakimienko tym razem oszukał zawodnika G K S-u Tychy, ale jeszcze Galant przed Marejem. Gol! Bramka kontaktowa dwa do jednego na siedem minut szesnaście sekund. Co prawda oszukany zawodnik G K S-u Tychy, ale wstał szybko, odegrał krążek przed bramkę i o ile dojrzałem, to Bartłomiej Jeziorski zdobywa kontaktowego gola. Sporo chaosu na wolnym polu teraz. Serguszkin faulowany w tej sytuacji w bramce. I górą w tym obrońca, który lubi zapędzić się pod bramkę przeciwnika. Hudson do środka, B pierwszy. Nie Witecki do Serguszkina, ten ma sporo miejsca. Serguszkin do środka. Gol! Denis Serguszkin wyminął Katowiczan niczym tyczki w slalomie. Złamał do środka, wyciągnął Mareja z bramki. Mamy remis w Katowicach na dwie minuty trzydzieści cztery sekundy, ależ bramka. Denis Serguszkin.
Wielkie krążek pomiędzy Michaela Cichego i Grzegorza Pasiuta. Czy Jeziorski już do Gościńskiego. Galant lewą stroną idzie w sukurs, ale sam, same gość Kurat. Marej. Lehtonen i Cichy. Nie widzieliśmy go i Matiasa Lehtonena. Powrót Pasiuta, który sprawił, że guma nie doszła do Serguszkina, ale ten wyciągnął sobie gumę spod bandy w parterze, oddał jeszcze strzał. Obserwuje, jak rozgrywają katowiczanie gumę. Pasiut, Pasiut pociągnął. O! Spojrzał, jak ustawiony Andrzej Raszka i pod poprzeczką tyskiego golkipera umieścił krążek, aż podskoczył bidon na siatce Andrzeja Raszki i na minutę. Wronka. dwadzieścia pięć sekund do zakończenia. Gol! dwadzieścia cztery sekundy do zakończenia kary. I katowiczanie podwyższają. cztery dwa. Krzyżek. Krzyżek strzela, broni Mary, ale Jakimienko czeka na podanie. Inny wariant wybrali Gieksiarze. Fraszko i złamany kij. Mroczkowski, Szczechura pod bramką. Smirnow, Szczechura. W szybkim tempie obfitującym w gole, w parady bramkarskie. Mieliśmy również bójkę tej trzeciej tercji odrobić dwubramkową stratę i mamy pierwszą próbę właśnie tej Hudson, Pasiut, Michalski broni, Hudson. Fraszko ma sporo miejsca, Bartosz Fraszko, gol! Nie popisał się w tej sytuacji Andrzej Raszka. Rozczarowany. Miał Fraszko sporo miejsca, ale Raszka widział Fraszkę.
A mimo to Fraszko, wydawało się, że Bartosz Fraszko nieczysto uderzył w ten krążek i może... Hudson, przy nim Fiofanow, Hudson do Bepierszcza, Bepierszcz strzela, broni, on wystrzelony przez Marka Bierę, Hudson postraszył uderzeniem Pasiut. Koniec spotkania. Dzisiaj katowiczanie z nawiązką rewanżują się, można powiedzieć, odwiecznemu rywalowi. Spotkanie, dobra promocja hokeja. Dziękujemy Państwu za spędzenie niedzielnego popołudnia.